Dzień dobry. Witajcie na moim kanale na YouTube. Dzisiaj przychodzę z kolejną pozycją książkową do Was. Mianowicie tytuł tej książki Traumatyczne doświadczenia z dzieciństwa. Autor Glenn R. Schiraldi. Jak uleczyć ukryte rany z przeszłości, które wpływają na zdrowie psychiczne i funkcjonowanie w życiu dorosłym. Skuteczne strategie radzenia sobie z niską samooceną, wstydem, przygnębieniem, depresją, lękiem, traumą emocjonalną i innymi długofalowymi skutkami toksycznego stresu z dzieciństwa. Toksyczny stres związany z negatywnymi doświadczeniami z dzieciństwa, przemocą fizyczną, emocjonalną lub seksualną, zaniedbaniem, porzuceniem czy innymi problemami rodzinnymi oddziałuje na całe nasze dorosłe życie, a nawet na życie naszych dzieci. Jeśli nie zostanie przepracowany, zmienia mózg, funkcjonowanie organizmu i to, jak postrzegamy samych siebie. Może, może skutkować różnorodnymi dolegliwościami fizycznymi i psychicznymi, takimi jak choroby autoimmunologiczne, zaburzenia lękowe i depresyjne, czy zaburzenia stresowe, pourazowe. pourazowe. Być może, tak jak wiele osób z podobnie bolesną historią, masz poczucie, że tkwisz w martwym punkcie i nie wiesz, jak, jak dalej pokierować swoim życiem. Od czego więc zacząć proces leczenia ran powstałych w wyniku traum z okresu dzieciństwa? To jest bardzo ważne i bardzo istotne. Ja, jak widzicie, tutaj pozaznaczałem sobie fiszkami, żeby nie kreślać po książce, bo książki są wartościowe. Należy co jakiś czas wracać do nich. Tutaj taka przypis. Trauma przeżyta we wczesnym dzieciństwie może ukryć się gdzieś głęboko, ale kiedyś powróci i zacznie nas prześladować. Sam na to, sam doświadczyłem na sobie, wiem i doświadczam. Także nie jest to wszystko takie proste, jakby się zdawało.
Drugi przepis. Przypis, przepis. Najpiękniejsi ludzie, których znam, to ci, którzy znają smak porażki. Poznali cierpienie, walkę, stratę, poznali swoją drogę na wyjście z otchłani. Ci ludzie mają wrażliwość i zrozumienie, które wypełniają ich współczuciem, łagodnością i głęboką, kochającą troską. Piękni ludzie nie biorą się znikąd. Także jeszcze raz pokażę tytuł książki. Do niej należy wracać. Ja na bazie swoich doświadczeń, ona mi dużo pomogła, dużo mi wska- wskazała, ale rozwiązania trzeba szukać. Trzeba stać się speleologiem własnego ciała, własnej istoty, własnego wnętrza, podświadomości, świadomości, nadświadomości. I nie bać się, nie obawiać się, co tak naprawdę we, we mnie czy w was drzemie. Odwagi i zróbcie to. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję. Zostaw suba, zostaw łapkę, wciśnij dzwoneczek. Tak jak mówię, będę wracał do tej książki, do wielu pozycji, które akurat w danym momencie będą